Hej, siemaneczko, witajcie z tej strony Gileon i witajcie dzisiaj w sklepie 21 czerwca 2022 roku. I co, zobaczmy, co dzisiaj mamy. A dzisiaj w sklepie letni drifter, także letni drifter za 1500, podwójna klinga za 1200, kitsune za 500, z prądem za 800, zestaw letni drifter za 2500, plażowe barwy za 1200, barwne gwiazdy za 300, ładunek za 500, flaming królewski za 800, tyran trawników za 500, plażowy brutus za 1300, dalej mamy cisza za 1200, cichy cios za 500, wyblakła czerń za 300 i zestaw ciszy za 1200, jeśli mamy oczywiście malowanie, zestaw Among Us za 600, bagienna wojowniczka za 800, ekspertka za 1200, mistrz szachowy za 300, wesołek za 500, badum-tss za 200, pompująca piącha za 200, co? Nadal mamy Uncharted, nadal mamy Spider-Mana 0 i mamy nowy pakiet Król Skateparku, w którym mamy ratowanie świata, skina Tony, plecak Oli Hop i tutaj rolkowy rozwalacz za 57 zł, a no jeszcze 1500 V-dolców. Także ciekawy sklep, więc jeśli Wam się podoba, to pamiętajcie, sub, dzwonek, łapkę w górę, kod GGILEON w sklepie, a jeśli z Wami żegnam, siemaneczko.